Wszechmogący Boże, wielki lekarzu dusz i ciał, przychodzę dziś przed Twój tron łaski z wiarą, która porusza góry. Ty jesteś tym samym Bogiem, który uzdrawiał chorych przez ręce Jezusa Chrystusa. Twoja moc nie zmalała, Twoja miłość nie osłabła. Panie Jezu, Ty, który przeszedłeś po tej ziemi, czyniąc dobrze i uzdrawiając wszystkich, którzy byli uciskani przez diabła, wołam do Ciebie dzisiaj. Tak jak dotknąłeś trędowatych i oni zostali oczyszczeni. Tak jak przywróciłeś wzrok ślepym i słuch głuchym. Tak jak wskrzesiłeś umarłych. Dotknij dziś wszystkich chorych swoją uzdrawiającą mocą. Duchu Święty, Pocieszycielu i Odnowicielu, spłyń jak rzeka życia na każdą chorą komórkę, na każdy ból, na każdą słabość. Ty jesteś tym, który odnawia nasze siły jak u orłów, który leczy złamane serca i obwiesza rany. Boże, wiem, że Ty jesteś Bogiem miłosierdzia i uzdrowienia. Ty przyszedłeś, aby dać życie i życie w obfitości. W Twojej miłości i łasce, Panie, dotknij wszystkich chorych swoją uzdrawiającą mocą. Imię Jezusa przynieś ulgę, spokój i uzdrowienie tym, którzy cierpią. Ojcze Niebieski, modlę się za każdego, kto cierpi. Za tych w szpitalach, za tych w domach, za tych, którzy stracili nadzieję. Dotknij ich, ich swoim uzdrawiającym dotykiem. Niech Twoja moc spłynie na nich jak balsam na rany. Przywróć im zdrowie, siłę i radość życia. Za lekarzy i pielęgniarki modlę się, aby byli narzędziami Twojej łaski. Kieruj ich rękami, oświecaj ich umysły, napełniaj ich serca współczuciem. Użyj ich, aby nieść Twoje uzdrowienie tym, którzy cierpią.
Panie, wiem, że Twoją wolą jest, abyśmy byli zdrowi. W Twoim słowie napisałeś, przez Jego rany zostaliśmy uzdrowieni. Przywłaszczam sobie to dzisiaj przez wiarę. Wierzę, że Twoja moc uzdrawiająca jest już w działaniu. Niech każdy, kto słucha tej modlitwy, poczuje Twoją obecność, Twoją miłość, Twoją uzdrawiającą moc. Niech wiara wzrośnie w ich sercach. Niech uwierzą, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. On wziął na siebie nasze słabości i poniósł nasze choroby. Mateusza ósma siedemnaście. Drogi bracie, droga siostro, jeśli modliłeś się tą modlitwą z wiarą, to wiesz, że Bóg już rozpoczął dzieło uzdrowienia w twoim życiu lub w życiu tych, za których się modliłeś. Jego moc jest większa niż jakakolwiek choroba. Pamiętaj, uzdrowienie to część Ewangelii. Jezus zapłacił za nasze grzechy i za nasze choroby na krzyżu. Nie wahaj się wierzyć w cuda, bo nasz Bóg wciąż czyni cuda dzisiaj. Jeśli ta modlitwa przyniosła ci nadzieję, zostaw subskrypcję, aby otrzymywać więcej duchowego pokrzepienia. Podziel się tym filmem z kimś, kto potrzebuje uzdrowienia. Razem w modlitwie jesteśmy silniejsi. Spotkajmy się ponownie w modlitwie. Niech Bóg cię błogosławi zdrowiem, siłą i życiem w obfitości.
Panie, pomóż mi, potrzebuję Cię. Moja dusza woła, bez Ciebie źle. Bez Twojej siły, bez Twojej miłości jestem jak liść na wietrze, o Panie mój. W tej chwili ktoś płacze sam w pokoju. Ktoś patrzy na rachunki, traci nadzieję. Ktoś słyszy diagnozę, serce mu drży. Jeśli to jesteś ty, ta modlitwa jest dziś dla ciebie. Bóg dziś cud uczyni, zobaczysz sam. On w ciemność wniesie swój jasny blask. Ufaj, bo Jego miłość trwa, Twoje zwycięstwo już blisko jest. Łzy spadają cicho na poduszkę, ręce drżą, gdy trzymają kartkę. Strach wypełnia każdy zakątek duszy, ale Bóg widzi cię, słyszy każde słowo. Ta modlitwa jest dla ciebie, nie jesteś sam w swojej potrzebie. Otwórz serce, zawołaj Jego imię, a On odpowie dziś tu dla ciebie. O, Bóg dziś cud uczyni, zobaczysz sam. On w ciemność wniesie swój jasny blask. Ufaj, bo Jego miłość trwa. Twoje zwycięstwo już blisko jest.